Po zakończeniu gali boksu zawodowego w Chełmie rozmawiam z Mateuszem Masternakiem, który dzisiaj wypunktował zdecydowanie Ismaila Abdoula z Belgii. Mateusz, przed pojedynkiem mówiłeś, że trudno będzie złamać jego obronę, że on raczej unika walki, nie prowadzi otwartej walki, po prostu jest cały czas skupiony na obronie. No i chyba się to potwierdziło. Trochę jest niedosyt, nie, że nie ma tego nokautu.
Powiem tak, że ogólnie jestem bardzo zadowolony z przebiegu tej walki, ponieważ to była pierwsza moja walka 12-rundowa. Nie boksowałem do tej pory nawet 10, tu mam 12 rund przeboksowane. Myślę, że teraz będę bardziej doświadczony. Ta walka mi dużo dało. Będę wiedział, jak już w kolejnych walkach z bardziej groźnymi rywalami, bardziej ofensywnymi, będę wiedział, jak rozłożyć siły. I myślę, że taka walka na tym etapie kariery była mi bardzo potrzebna.
Dzisiaj nic się nie dało zrobić, żeby rzeczywiście przełamać tę obronę przeciwnika?
Próbowałem tam. Później po walce mówił Abdul, że ósma runda, czy tam dziewiąta, taka dla niego była trochę kryzysowa. Mówi, że przyjął dwa silne ciosy, ale mówi, że udało mu się przetrwać. No tak jakieś, no powiem tak, że widać to doświadczenie. On niby stoi za gardą, ale on się rusza, te ciosy wszystkie widzi. Także nie chciałem jakoś szarpać tempa, bo mogłem się wystrzelać. On to wszystko bardzo dobrze blokował, nie ryzykował, także ciężko było tu cokolwiek kombinować. Starałem się boksować w dystansie, punktować i już od jakiegoś, nie wiem, od piątej rundy już się przekonałem, że mówię, jest dobrze przygotowany. I mówię, że walka, spodziewałem się, że będzie trwać 12 rund.
Abdul przed czasem przegrał tylko raz. Czy przed walką twoją z nim była taka myśl w twojej głowie, że kurczę, super byłoby jednak znokautować go, udowodnić, że nie jestem gorszy od Krzysztofa Włodarczyka chociażby?
No tak, byłoby to jakieś porównanie, może i to fajnie, jakbym wygrał przed czasem, ale nie żałuję, no. Myślę, że przebieg mojej walki był zdecydowany i jak widać po mojej twarzy nie przyjąłem jakichś silnych ciosów. Tak naprawdę przyjąłem jakieś tam ciosy takie bardzo lekkie, jakieś mam na twarzy zadrapania, a jakoś tak żadnego ciosu nie odczułem. A myślę, że Krzysztof Włodarczyk nie może po tej walce tak powiedzieć, bo do tej 12 rundy trochę się męczył.
Niewiele by brakowało, a nie rozmawialibyśmy dzisiaj, bo pewnie teraz przygotowywałbyś się do pojedynku w Stanach Zjednoczonych. 9 grudnia miałeś walczyć na gali Tomasza Adamka, na której on walczy z kolei z Vinnym Maddalone. Nie ma gdzieś tego żalu, że jesteś jednak tutaj w Polsce, ciągle boksujesz w naszym kraju, a nie jesteś w tym momencie w Stanach?
Powiem tak, że no byłoby bardzo fajnie zaboksować w Stanach. Jest to, wiadomo, amerykański boks, może bardziej nie boks, tylko rynek jest dużo bardziej, że tak powiem, bardziej prestiżowym rynkiem niż polski rynek. Myślę, że to bardzo by była duża reklama dla mojej osoby. No ale z tego, co mi wiadomo, organizatorzy gali nie zgodzili się, bym wystąpił na tej gali i nie ma mnie tam, jestem tu. Cieszę się, że miałem możliwość boksowania i mam nadzieję, że jeszcze do Stanów wrócę. Niekoniecznie muszę boksować na galach Tomka.
Rozmawiałem dzisiaj z szefem grupy zawodowej o'chikara gmitruk Team, z panem Michałem Kwiatkowskim. On powiedział, że tak naprawdę ten rynek amerykański nie jest tak do końca atrakcyjny i że tak naprawdę lepiej szczęścia może będzie spróbować po prostu w Europie. Niemcy, Wielka Brytania. Jak ty uważasz?
No powiem tak, że kategoria cruiser jest faktycznie w Europie bardzo silna. Tego mamy bardzo dobry przykład, że Steve Cunningham, Amerykanin, podpisuje kontrakt w Niemczech. Także o czymś to świadczy. Także jest paru bardzo dobrych zawodników w tej kategorii i myślę, że jak wygram z wszystkimi, to mogę myśleć o Ameryce, a na razie mam co robić w Europie.
Najbliższe plany twoje? Mógłbyś coś zdradzić? Wiemy, że szykuje się gala, kolejna gala grupy o'chikara gmitruk Team w grudniu. Chciałbyś uczestniczyć w tym show?
Myślę, że tak. No, powiem tak, nie mam jakiejś kontuzji, żadnej nie nabawiłem się w tej walce. W treningu jestem dosyć takim mocnym. Myślę, że teraz ten okres bym tak potraktował bardziej, raz dziennie bym potrenował. Jakieś 8 rund myślę, że w grudniu mógłbym zrobić, jak to kiedyś Dariusz Michalczewski powiadał, że w grudniu się walczy na podatki. No to może ja nie na podatki, ale na jakieś prezenty pod choinkę mógłbym zaboksować.
Dzisiaj, tak jak sam wspomniałeś, walczyłeś po raz pierwszy na dystansie 12 rund. Ten pojedynek dzisiejszy utwierdził cię w przekonaniu, że nawet z mocniejszymi przeciwnikami niż Abdul, przez te 12 rund jesteś w stanie dać z siebie wszystko i nie osłabnąć kondycyjnie?
No dziś czułem się bardzo dobrze. Tak wszyscy moi koledzy, którzy już boksowali 12 rund, są dużo bardziej doświadczeni ode mnie, mówili, że w pewnym momencie przychodzi kryzys. A ja tak od siódmej rundy czekałem, czekałem na ten kryzys, siódma, ósma, dziesiąta, 12. Ten kryzys nie przyszedł, także byłem przygotowany bardzo dobrze. I myślę, że mógłbym też boksować jeszcze w wyższym tempie, bo nie jestem wyczerpany jakoś po tym pojedynku.
Ale to już tyle wystarczyło akurat w tym pojedynku. Myślę, że jak będę miał lepszego przeciwnika, gdzie walka będzie przebiegać zupełnie inaczej, będzie otwarta wymiana, to jeszcze będę mógł dać siebie więcej.
Ciągle jesteś zawodnikiem, no nie wahajmy się tego powiedzieć, bardzo młodym, 23-letnim. Chyba na tym etapie kariery możesz być z niej zadowolony, bo wielu pięściarzy w twoim wieku nie może się pochwalić takim rekordem, walkami z takimi zawodnikami.
No powiem tak, no ja podpisałem kontrakt mając 19 lat, to już 4 lata temu, to już niektórzy już po 2 latach są mistrzami świata. Ja nie jestem mistrzem świata. Myślę, że 23 lata to jest taki wiek jak na tą wagę, o którym można myśleć, wiek, w którym można myśleć o poważnych walkach. Myślę, że ten rok 2011 będzie dla mnie rokiem, powiedzmy, takim przełomowym. Są bardzo duże plany, no ale wiadomo, dopóki nie wejdzie się do ringu, to tak naprawdę w boksie nic nie można zaplanować. Jeśli ten rok będzie lepszy od tego, no to będę tylko się cieszył. Mam nadzieję, że nie będą mi sprowadzać nie tylko zawodników pokroju Abdula, ale jeszcze w Europie jest kilku, nawet i w Polsce, kilku takich naprawdę dobrych zawodników, z którymi chciałbym się spotkać i te walki, myślę, mogłyby mi dać dużo więcej niż ten pojedynek.